No i widzowie, ogólnie to nie pytajcie wczoraj, czemu wczoraj nie było odcinka, ale był tak, ale fajny był zameczek, taki wygląd, tak wyglądał. No i ogólnie mm, będzie, no i ogólnie dzisiaj otwieramy dwójeczkę. Muszę ją znaleźć. Dobrze, jest. O tutaj. Więc otwieramy. O. Ciekawe, co jest. Trzeba ją wyjąć. Wzorek był taki. I teraz jem. Gorzka jak poprze- po, poprzednia. A więc to było na tyle. Kolejny krótki odcinek też już jutro. Ja nie wiem, czy któryś dzień nie będzie dwóch odcinków. A tyle. Cześć. Nie.